Dzień dobry, chwilowo jeszcze nie z Ukrainy. Ja nazywam się Karolina Kuzema, a to są porady z Niedonieckiego Kwadratu. Nowy cykl, który troszeczkę niezaplanowany się narodził. Mówiłam Wam o apteczkach, mówiłam Wam o plecakach, o tym, co robić, jak słyszycie szahida. Dzisiaj będę Wam mówić o tym, co zrobić, gdy słyszycie syreny. Po pierwsze i najważniejsze zawsze i w każdej sytuacji, nie wpadajcie w panikę. Jeżeli jest zasięg, jeżeli jest internet, sprawdźcie w telefonie, na komputerze, włączcie telewizor, włączcie radio. Dlatego właśnie, jeżeli nie ma zasięgu, macie w plecaku radio na korbkę lub baterię. I słuchajcie komunikatów władz. Być może okaże się, że są to ćwiczenia, ale o tych ćwiczeniach jesteście też informowani na bieżąco, wiecie o nich wcześniej, wiecie, że na przykład w Warszawie w rocznicę Powstania Warszawskiego o godzinie 17 takie syreny się włączają. Nie ma wtedy powodów do niepokoju, ale jeżeli nie jesteśmy uprzedzeni o tym, że mogą zawyć syreny, że będą się odbywały ćwiczenia, zresztą tak jak ostatnio w Warszawie przez kilka dni, i syreny zawyją nagle, warto dowiedzieć się, co się dzieje. Być może faktycznie są to ćwiczenia, być może jest to jakieś ostrzeżenie i musicie się dowiedzieć jakie. Jeżeli się już tego dowiecie, czy możecie nagrywać? Pewnie możecie nagrywać, bo jak ktoś pierwszy raz znienacka słyszy syrenę, to na pewno jest to coś zaskakującego, interesującego, ciekawego. Ja tylko dodam, że w niedzielę zobaczycie taką zbitkę moich materiałów od roku 2022 w Ukrainie i zobaczycie, jak wyją syreny i zapewniam Was, że wszędzie powodują takie same ciarki na plecach i nie można się do tego dźwięku przyzwyczaić, to po pierwsze. Po drugie, tak, nie panikujecie, jeśli jesteście w domu, znowu, jeszcze nie wiemy, czy cokolwiek się dzieje, ale zamykamy okna, zamykamy drzwi i oddalamy się na wszelki wypadek od tych okien. Jeżeli jesteście na zewnątrz, tak, z samochodu nie musicie wysiadać, kiedy słyszycie syreny, bo jeszcze nie wiecie, co się dzieje, to po pierwsze. Jeżeli jesteście na zewnątrz, nie warto być na otwartej przestrzeni, warto jej unikać i spróbować znaleźć jakieś bezpieczne pomieszczenie. Można wejść do sklepu, można wejść do znajomych, można wejść do schronu. No i tutaj pojawia się pytanie, zadajcie sobie je o wiele wcześniej. Czy wiecie, gdzie jest wasz najbliższy schron? Czy wiecie, gdzie szukać takich informacji? W internecie najlepiej zrobić to przed jakimkolwiek alarmem, przed jakimkolwiek zagrożeniem i zaznaczyć sobie na tej mapie wirtualnej, w głowie i gdziekolwiek indziej, gdzie jest nasz najbliższy schron. Jeżeli mamy w bloku piwnicę, to bardzo dobrze, <clears throat> ale schron specjalnie przystosowany jest najlepszym miejscem. Można takie informacje uzyskać na stronie Państwowej Straży Pożarnej na przykład albo na stronach rządowych, natomiast ja proponuję, gdy uzyskacie takie informacje, najpierw je sprawdzić i sprawdzić, czy taki schron jest otwarty, a jeżeli nie, to gdzie znajdują się klucze. Poza tym bez paniki. Życzę Wam bezpieczeństwa, krótkiego komunikatu zawsze tu. Cześć!